Siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj mamy unboxing sitka, nowy vibe, także bierzemy nożyk jakiś tam kradziony i otwieramy. Cyk, cyk. Siup, dobra, wyjmujemy zawartość na bok. To możemy wyrzucić. A co ja z tą kurde recenzją Furii tej? Cyk, wlepa, idealnie pasuje. Tu jest jeszcze paragon, widzę, to możemy to wyrzucić. Mamy jeszcze kolejne wlepki, dwie. O, tutaj tak troszeczkę bardziej. Także elegancio. Mam wrażenie, że mi się format zmienił w wideo, ale chyba raczej nie. Dobra. I lecimy z albumem. Tak muszę. SITEK, nowy vibe. Limitowana edycja. Mamy w takim opakowaniu dodatkowym. O, mamy podpis. SITEK siedem jeden. Że ci się chciało, mordo. Kurde. Także mamy, kurczę, no pięć yy, kawałków dodatkowych widzę. Normalnie, ogólnie to jest czternaście. Mm. No proszę, proszę. Nie wiedziałem nawet, że tyle bonusów będzie. Yy. Tak, albo, albo, no tutaj widzę, że to jest ten. Z tego, to nie zasnę, to jest też z tego. Kiedy płynę, to jest jakaś tam starsza nutka, dwa, dwieście osiemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt to tak samo. Zapiera dech, to tutaj widzę, że też nie ma i mogę wszystko. To jakieś tam luźne chyba projekty czy coś. Już nie pamiętam. Ale no tam jakoś to by tak wychodziło. No tu mamy jeszcze, mamy też jeszcze raz ten. SITEK, nowy vibe. A może te wlepeczki tak tutaj troszeczkę bliżej do mnie. SITEK, nowy vibe. Fajna okładka. Ładnie mega się prezentuje. Śmiesznie tak z kodem kreskowym. Hmm, hmm, dobra. Zobaczmy, co mamy w środku. W środku mamy płytkę, oczywiście w kolorze całego opakowania. No i także zostało nam jeszcze przejrzeć tylko sobie jedynie okładkę, bo tu nic więcej nie ma. Także przejrzyjmy sobie okładeczkę. No kolorystycznie mega ładnie, to na pewno. Kawałki, które były na YouTubie już, to były mega spoko.
Od szesnastka? Aha, to kawałek osiemnasty to jest od szesnastka? No i to byłoby na tyle. W sumie. To byłoby na tyle, moi drodzy. No, to tak ma być. Właśnie świeżo odebrałem płytkę. I od razu wrzuciłem, wrzucam dla was ten unboxing. Także pod względem tutaj wizualnym oprawa mega ładna. Mega ładnie to się prezentuje. A gdzie jest moja poprzednia płyta? Sitoniunia? Sitoniu? Tutaj wielkie sny. Siup. No nic, to byłoby na tyle. Także widzimy się niedługo w kolejnych materiałach. Także trzymajcie się, no i dajcie znać, co sądzicie o nowej płycie pana Sitka. A ja odpalam kompa i będę wrzucać dla was ten materiał. Także trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, cześć.